Witajcie w bajkowej krainie, audiobookach dla dzieci. Tutaj każdy dzień zamienia się w przygodę, a każda noc w niezwykłą opowieść. Usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy i dajcie się porwać bajkom pełnym magii, przyjaźni i mądrych lekcji. Gotowi? To zaczynamy naszą podróż. Czy pamiętacie swoją pierwszą wycieczkę? A może właśnie na nią czekacie? Ten moment, kiedy serduszko bije szybciej, bo coś nowego czeka tuż za rogiem? Dziś posłuchacie historii o Mai, dziewczynce, która po raz pierwszy pojechała z przedszkolem na prawdziwą wyprawę. W przedszkolu panował niezwykły gwar. Szeleszczące plecaczki, śmiechy, stukot butów po korytarzu. Wszystko mieszało się w wesoły, przedwycieczkowy chaos. Pani Ania, wychowawczyni, stała przy drzwiach z listą i uśmiechem, który mówił: spokojnie, wszyscy się zmieszczą. Dzieci, sprawdźcie jeszcze raz, czy macie swoje plecaki, czapki i bidony, zawołała. W rogu sali Maja trzymała mocno rękę mamy. Jej różowy plecaczek z króliczkiem był dopięty na ostatni suwak, ale dziewczynka nie wyglądała na gotową do drogi. Patrzyła, jak inne dzieci podskakują z radości i ściskała dłoń mamy jeszcze mocniej. Pamiętasz, kochanie, wszystko masz? Zapytała mama z ciepłym uśmiechem. Tak, odpowiedziała Maja cichutko. Tylko trochę się boję. Mama przykucnęła tak, żeby ich oczy były na tym samym poziomie. Jej głos był spokojny i miękki jak kocyk. Wiesz, Maju, każda przygoda zaczyna się od odrobiny strachu. Nawet wtedy, gdy się wydaje, że będzie trudno, po chwili okazuje się, że jest pięknie. Maja spojrzała w oczy mamy i po raz pierwszy tego dnia lekko się uśmiechnęła. Mama pogłaskała ją po policzku i dodała: W twoim plecaczku jest kanapka, bidon i ta mała chusteczka na szczęście. Jak tylko poczujesz, że się boisz, dotknij jej, dobrze? Dobrze, szepnęła Maja i przytuliła mamę mocno, jakby ten uścisk miał starczyć na cały dzień. Z korytarza dobiegł głos pani Ani. Kochani, czas wsiadać do autobusu. Ustawiamy się w pary. Maja wzięła głęboki oddech. W serduszku poczuła ciepło i trochę motylków, takich, co łaskoczą od środka. Gdy zobaczyła duży, żółty autobus, jej oczy zrobiły się okrągłe jak dwa guziczki. Ale on jest wielki! Zawołał Kuba, kolega z jej grupy, który machał do niej z otwartymi drzwiami autobusu. Siadasz ze mną? Zapytał z szerokim uśmiechem.
Maja skinęła głową i wdrapała się po schodkach. W środku pachniało nowością i gumowymi siedzeniami. Autobus miał wysokie oparcia, kolorowe zasłonki i fikuśne półeczki na plecaki. Kuba usiadł przy oknie i klepnął miejsce obok siebie. Widzisz, z tego miejsca będziemy wszystko widzieć, powiedział z dumą. Maja usiadła, przycisnęła plecak do kolan i rozejrzała się. Dzieci machały przez okna do rodziców. Pani Ania liczyła głowy, a kierowca uśmiechał się spod wąsa. Gotowi na przygodę? Zawołał wesoło. Dzieci krzyknęły chórem. Tak! Maja też spróbowała, ale jej głos był trochę cichszy. Zerknęła jeszcze przez szybę. Mama stała na chodniku i machała do niej dłonią. Maja pomachała z powrotem, a mama ułożyła z ust słowa: Baw się dobrze. Autobus ruszył powoli, a dziewczynka poczuła, jak serce bije jej szybciej. W brzuchu znów zamieszkały motylki, ale tym razem nie były już straszne. Były lekkie, wesołe, takie, które mówią: zaczyna się coś nowego. Kuba spojrzał na nią z uśmiechem. Widzisz? Już jedziemy, powiedział. I wcale nie jest strasznie, prawda? Trochę nie, odparła Maja i roześmiała się. Za oknem zaczęły przesuwać się ulice, drzewa i kolorowe domki. Maja przytuliła się do siedzenia i pomyślała: chyba to naprawdę będzie przygoda. Maja siedziała przy szybie i wpatrywała się w świat, który przesuwał się jak film. Domy, pola, kolorowe samochody, a potem wielki most, pod którym błyszczała woda. Patrz, Kuba! Zawołała, wskazując na rzekę. Wygląda jak srebrna wstążka albo jak gigantyczny wąż. Zaśmiał się Kuba, a oboje zachichotali. W końcu autobus zwolnił. Za szybą pojawiła się ogromna tablica z napisem Muzeum Nauki i Ciekawości. Jesteśmy, ogłosiła pani Ania z radością. Z tyłu autobusu rozległo się głośne Juhu! Pani Aniu, zawołała Zosia, czy tam są prawdziwe dinozaury? Są szkielety, odpowiedziała pani z uśmiechem. Ale bardzo duże. Dzieci aż podskoczyły z emocji. Maja poczuła, że jej serce też skacze. Ale tym razem nie ze strachu, tylko z ciekawości. Gdy autobus zaparkował, pani Ania zawołała. Ustawiamy się w pary. Rączki trzymamy, nie biegamy. Maja ścisnęła Kubę za rękę. Trochę się boję, że się zgubię, szepnęła. To się nie zgub, odpowiedział z uśmiechem Kuba. Będę twoim przewodnikiem. Maja zachichotała, a ich para ruszyła do przodu, jak mali odkrywcy gotowi na wielką wyprawę.
Drzwi muzeum otworzyły się z cichym psst i dzieci weszły do środka. Było tam ogromnie. Wysokie sufity, błyszczące światła, dźwięki, które dobiegały z różnych stron. Tu zegar z wielkimi trybikami kręcił się jak żywy, tam kula ziemska obracała się powoli, pokazując kontynenty. W kącie błyszczały guziki i przyciski, które aż prosiły, żeby je nacisnąć. Proszę pani, zawołała Maja, wskazując na kolorowe lampki. To się rusza. Tak, Maju, uśmiechnęła się pani Ania. W tym muzeum można wszystkiego dotykać. Tu nauka to zabawa. Dzieci popędziły od stanowiska do stanowiska. Kuba odkrywał, jak magnes potrafi przyciągać metalowe kulki. Zosia próbowała podnieść ciężarki za pomocą dźwigni. A Maja zatrzymała się przed ogromnym modelem serca. Serce świeciło na czerwono i biło rytmicznie. Bum, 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 bum. Wow, ono naprawdę bije, szepnęła. To taki pokaz, jak działa nasze serce, wytłumaczyła pani Ania. Pompuje krew, żebyśmy mogli biegać, śmiać się i poznawać świat. Maja położyła rękę na swoim sercu. Moje też bije, proszę pani, bo jesteś pełna emocji, odparła nauczycielka z uśmiechem. Nagle z głośnika rozległ się głos przewodnika. Dzień dobry, mali odkrywcy. Dzisiaj pokażemy wam najstarszego mieszkańca naszego muzeum. Dinozaura! Krzyknęły dzieci chórem. Wszyscy wbiegli do dużej sali. Nad nimi pod samym sufitem rozciągał się ogromny szkielet dinozaura. Jego głowa sięgała aż po lampy, a ogon był dłuższy niż autobus. Ła! Westchnęła Maja. On jest gigantyczny. To diplodok, powiedział przewodnik z uśmiechem. Miał bardzo długą szyję i jadł tylko liście. To znaczy, że był roślinożercą, zawołał Kuba, dumny ze swojej wiedzy. Brawo, pochwaliła pani Ania. W rogu sali stało gniazdo z jajami. Maja pochyliła się nad jednym z nich. Czy to prawdziwe? Spytała szeptem. Nie, to replika, czyli kopia, odpowiedział przewodnik. Ale wygląda jak prawdziwe, prawda? Maja przytaknęła z zachwytem. Nagle jej wzrok przyciągnęła kolejna wystawa. Kolumny, złote dzbany i duży posąg z koroną z liści. Proszę pani, a co to za pan z brodą? Zapytała. O, to już inna epoka, odparła pani Ania. Do starożytności. Ludzie wtedy budowali świątynie i wymyślali pierwsze litery. Aha, czyli to tacy bardzo starzy ludzie? Dopytywała Maja. Bardzo, roześmiała się pani. Ale bez nich nie mielibyśmy dzisiejszych książek ani szkół.
Przewodnik skinął głową. Zaraz pójdziemy dalej. Zobaczycie jeszcze rycerza w prawdziwej zbroi, a potem coś bardzo polskiego. Ale to niespodzianka. Niespodzianka? Powtórzyły dzieci chórem. Tak, uśmiechnął się tajemniczo przewodnik. Dowiecie się już za chwilę. Maja spojrzała na Kubę z błyskiem w oczach. Ciekawe, co to będzie? Może król, zgadywał Kuba. Albo smok, pisnęła Zosia. Wszyscy zaczęli szeptać, zgadywać i śmiać się. A Maja już całkiem zapomniała, że się rano bała. Czuła się jak prawdziwa odkrywczyni, gotowa na każdą kolejną salę. Dzieci ruszyły za przewodnikiem w głąb muzeum. Każdy krok rozbrzmiewał echem, jakby podłoga też chciała uczestniczyć w wycieczce. Pierwsza sala wyglądała zupełnie inaczej. Przygaszone światło, dźwięk trąbek i wielki baner z napisem Średniowieczny zamek. W samym środku stał rycerz w srebrnej zbroi, wysoki jak tata, z mieczem i tarczą. Dzieci stanęły w rządku i aż zaniemówiły. On się ruszy? Zapytała szeptem Zosia, chwytając panią Anię za rękę. Nie, kochanie, uśmiechnęła się pani. To tylko manekin, ale kiedyś ludzie naprawdę tak się ubierali, żeby chronić się w bitwie. Maja przyjrzała się tarczy z kolorowym smokiem. A ten smok to znak rycerza? Spytała. Tak, pochwalił ją przewodnik. Każdy rycerz miał swój herb. To takie rodzinne godło, żeby inni wiedzieli, kim jest. Kuba uniósł dłoń. A czy dziewczyny też mogły być rycerzami? Rzadko, ale zdarzało się, odparł przewodnik. Niektóre były bardzo odważne. Maja się uśmiechnęła. To ja też bym mogła być. Rycerka Maja, obrończyni przedszkolaków, powiedziała z powagą, unosząc wyimaginowany miecz. Dzieci wybuchnęły śmiechem. Uwaga, potwory! Nadchodzi dzielna Maja, wołał Kuba. W następnej sali panował zupełnie inny klimat. Ciepłe światło i zapach, jakby starych książek. Na ścianach wisiały obrazy królów i królowych w złotych ramach. To Polska z dawnych czasów, wyjaśniła pani Ania. A tam na portrecie król z długimi wąsami to Jan III Sobieski. A co on robił? Zapytał ktoś z końca grupy. Był bardzo odważny i bronił naszego kraju przed wrogami. Pewnego dnia pojechał aż pod Wiedeń, żeby pomóc innym ludziom. I wygrał? Spytał Kuba z przejęciem. Tak, odpowiedziała pani. Wysłał nawet list do swojej żony, królowej Marysieńki, że wszystko się udało.
Zosia spojrzała na portret i powiedziała: On wygląda jak dziadek w zbroi. Bo wtedy królowie też byli wojownikami, wytłumaczyła pani. Ale potrafili też pisać piękne listy i dbać o rodziny. Maja zamyśliła się. To taki król, który był i odważny, i dobry. Dokładnie tak, Maju, uśmiechnęła się pani. Odwaga to nie tylko walka, ale też troska o innych. Po chwili ruszyli dalej. W kolejnej sali panował gwar i śmiech. Tam czekała wystawa o dawnym życiu. Była mała chata z drewna, beczka z wodą, stare żelazko i ogromny telefon z korbką. Proszę pani, zawołał Kuba, kręcąc korbką. Halo, tu przeszłość, słychać mnie? Dzieci śmiały się, a Maja podniosła ciężkie żelazko. Jak oni tym prasowali? To przecież jak kamień. Bo kiedyś nie było prądu, wytłumaczyła pani. Trzeba było się trochę namęczyć. Z boku stała makieta dawnego miasta, ulice, małe domki, nawet miniaturowy rynek z konikiem i wozem. Popatrz, Kuba, pisnęła Maja. To wygląda jak miasteczko z bajki. Może mieszka tam maleńki król, odparł Kuba, przykładając oko do lupy. Dzieci biegały od jednej rzeczy do drugiej, aż przewodnik klasnął w dłonie. Moi mali odkrywcy, czas na coś wyjątkowego. To ta niespodzianka? Krzyknęła Zosia. Tak, uśmiechnął się tajemniczo. Zapraszam was do ostatniej sali, do sali polskich skarbów. Było w niej bardzo kolorowo. Na środku stała wielka mapa Polski z górami, rzekami i błyszczącym morzem z niebieskich światełek. Na ścianach wisiały flagi i biały orzeł na czerwonym tle. Oho, zawołała Maja. To nasz orzeł, zgadza się, przytaknęła pani Ania. To godło Polski, jeden z naszych najważniejszych symboli. A dlaczego orzeł? Dopytywał Kuba. Bo jest silny, odważny i potrafi patrzeć z wysoka, wyjaśniła pani. Tak jak my, kiedy mamy marzenia i chcemy sięgać wysoko. Obok w gablotce leżała korona i złote jabłko z krzyżem. To wygląda jak zabawka, śmiała się Zosia. To nie zabawka, tylko insygnia królewskie, powiedziała pani. Kiedyś każdy król Polski zakładał tę koronę, żeby pokazać, że będzie mądrym i sprawiedliwym władcą. Dzieci popatrzyły z zachwytem. Maja nachyliła się do Kuby i szepnęła: ciekawe, czy ta korona pasowałaby na moją głowę.
Kuba zachichotał. Może byś została królową bajek. A to? Zapytała Maja, wskazując na coś błyszczącego za szybą. To pierwsza polska moneta, powiedziała pani. Kiedyś ludzie nie mieli banknotów, tylko takie srebrne krążki. Wow, czyli jak monety z piratów, zawołał Kuba. Trochę tak, roześmiała się pani. Tylko że te były prawdziwe i miały orła zamiast czaszki. Dzieci chodziły po sali z szeroko otwartymi oczami, jakby odkrywały ukryty skarb. Maja czuła się trochę tak, jakby dotknęła kawałka historii, jej własnej, polskiej. Po zwiedzaniu dzieci usiadły w sali z makietami planet. Jedna z nich, błękitna jak marmurek, kręciła się powoli. To Ziemia, zawołała Maja. Nasz dom! Pani Ania przytaknęła. Tak, i dziś zrobiłaś mały krok po tej ogromnej planecie. Ale wielki dla mnie, zaśmiała się Maja. W autobusie, w drodze powrotnej dzieci opowiadały o swoich ulubionych momentach. Ja najbardziej lubiłem dinozaura, powiedział Kuba. A ja naszego odważnego króla, dodała Zosia. Maja spojrzała przez szybę. Za oknem zapalały się pierwsze lampy, a słońce znikało za drzewami. Wzięła do ręki chusteczkę od mamy i szepnęła: bałam się, że się zgubię, a znalazłam coś ważniejszego – odwagę. I tak skończyła się pierwsza wielka przygoda Mai. Nauczyła się, że strach to nie przeszkoda, tylko pierwszy krok do czegoś nowego. A świat, ten prawdziwy i ten muzealny, jest pełen rzeczy, które czekają, aż ktoś je odkryje. Dziękujemy, że byliście z nami w bajkowej krainie. Jeśli spodobała wam się historia Mai, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych bajek.